Cześć, witajcie. W tym filmie pokażę Wam skrzynię Ketera, która nazywa się Job Box, ale w Polsce myślę, że dobrą nazwą na to będzie skrzynia budowlana. Pojemność 25 galonów i to jest około 95 litrów. To z tego ujęcia myślę, że widzicie nieco więcej. Skrzynia, jak widzicie, jest ogromna, jest dość duża. Wymiary tej skrzyni zewnętrzne to jest w sumie opisane na naklejce tutaj, więc przeczytam sobie na szybko. 57,8, 87,8 na długość i wysokość 34,5 cm. To, co mamy na zewnątrz tej skrzyni, widzicie, że kształt jest bardzo fajny, dość ciekawy. To, co mamy na zewnątrz tutaj jeszcze, co się rzuca w oczy, to są metalowe zapięcia, dwa miejsca na kłódki, koła, na których ta skrzynia się porusza. Możemy sobie tutaj wozić cały pakunek w tej skrzyni. Są bardzo takie, bym powiedział, ciche i tak czysto jeżdżą. Jeździłem tą skrzynią dość dużo. Ostatnio około pół roku na dwóch czy trzech robotach sobie jeździłem. Przewoziłem dużo narzędzi, czasami ciężkie, czasami lżejsze. Przenosiłem, pakowałem do auta i tak dalej. Mam to sprawdzone. Te koła, w zasadzie to są te same koła, które mamy w systemie Keter Rigid i Keter Connect. Jedne koła do wszystkich wózków mają. Dobra, to co widać jeszcze na zewnątrz fajnego, oczywiście oś stalowa i tak dalej. Mamy zawias, który przechodzi bezpośrednio w taki pręt, który podtrzymuje klapę. Klapa jest dość duża, więc jest tam co podtrzymać, ale sprawdza się to dobrze. Rączka, w zasadzie tutaj uchwyty i rączki są trzy, z tyłu i z przodu, takie zagłębienia, skrzynię, po to, żeby ją zabrać. Czy tu z tej, czy z tej kamery będziecie widzieć. Jaki również jest uchwycik w formie rury, wyprofilowany tak, że to się mieści wszystko w skrzyni. Uchwyt gąbkowy. Ta gąbka w sumie spoko, mięciutka, taka przyjemna, jak jest mróz, to też spoko, nawet nie jest to zimne bardzo. Natomiast tutaj się mi uderzyło już i się uszkodziła. Fajnym patentem na naprawę takich rączek są owijki kolarskie do kolarek, nie? Owijają kierownicę i to są skórzane, korkowe, sztuczne jakieś tam. Jeździ sobie fajnie, tak jak mówiłem. Może też stać. Ona leży albo stoi. Z tyłu to wygląda w ten sposób, czy od spodu. Cztery miejsca, które są niby nóżkami, ale ten duży element jeszcze, tutaj ta podstawa również dotyka, jak jest to obciążone, opiera się ta skrzynia również na tym elemencie. Tutaj nie mamy miejsca takiego zagłębienia. Nie wiem, czy tam będziecie widzieć. Stanley ma takie dość mocne. Widać tam Stanleya?
Nie widzę. Dobra. Stanley ma takie dość mocne zagłębienie, ale on traci wtedy objętość wewnątrz. I powiem szczerze, jeździ po schodach bardzo fajnie, ale kurczę, gdzieś tam brakuje troszkę tej przestrzeni wewnątrz. Przynajmniej takie wrażenie odnoszę, jak się pakuje do tego Stanleya. Tutaj skrzynia raczej wewnątrz gabaryt bardzo duży, natomiast obciera po schodach. Nie przeszkadza to jakoś bardzo, ale szura sobie po tych schodach, jak wyjeżdżamy. No tyle, ile po tych schodach się jeździ, to tam do przeżycia jest, no nie? Otwieranie teraz. Jak to wygląda? Czysto, lekko te klamry chodzą. Można w ten sposób też. I no widzicie, ona już tutaj jest wiotka, nie? Ale to jest duży. Kratownica. Kratownica jest zapadnięta o 2 cm od brzegu klapy. Uszczelka na całości, łączona z tyłu, w tym miejscu. Wewnątrz skrzyni jest wkładka na narzędzia, bardzo głęboka, bez przegródek, jakieś otwory, żeby coś tutaj sobie jeszcze ewentualnie zorganizować, umieścić. Mieści się tutaj na przykład wkrętarka, bateria, ładowarka, nie? To taki przykład. I wewnątrz skrzyni, jak widzicie, ma taki dość prosty kształt. Te wszystkie przetłoczenia to raczej są rzeczy, miejsca, które wystają ponad jeszcze tą podstawową tutaj przestrzeń. Koło, no wiadomo, ta ośka tutaj to jest zabudowane, ale nieznacznie. Jak widzicie, nie jest dużo tego wewnątrz skrzyni. Wymiary wewnętrzne. 80,4 to jest długość. I tutaj narzędzia 800. Po skosie wejdzie 90, ale wtedy zawala miejsce. 800 jak dla mnie to jest optymalne takie. Będziecie myśleć o tym 800, 810. Tutaj po skosie jakoś przy ścianie jeszcze wrzucicie, macie dużo miejsca na inne narzędzia. W poprzek ta skrzynia ma 46,8 i wysokości, ja bym powiedział tak bezpiecznie, bo ten kształt tutaj jest nieregularny, 28, max 29 cm. Skrzynia jest przygotowana tak, aby zrobić z niej ochronę dla urządzenia z kablem. Na przykład jakiś kabel przygotowałem. Z tyłu są dwa miejsca, to jest w sumie z boku, no ale tył skrzyni. Dwa miejsca, w których jest wycięcie w plastiku, ale uszczelka jest normalnie ułożona. I teraz, żeby sobie tam trafić, bardzo prosty patent, przejeżdżam w miejsce, gdzie to ma być, zamykam. Zamknięte urządzenie, ochronione przed pyłem, kurzem, brudem, gruzem, deszczem, śniegiem, co tam potrzeba. Albo ładowarki zamknięte, to się wszystko ładuje. Przestrzeni jest dużo, powietrza jest dużo, więc to się nie będzie grzało. Poza tym jak otwieracie, to to się ładnie wymienia całe to powietrze tam w środku, więc tutaj z problemem przegrzewania się na pewno nie będziemy mieli do czynienia. Dwa miejsca na ten kabel, więc można sobie tam jakieś narzędzia ogarnąć, schować. Nie powiedziałem, u góry są jeszcze takie miejsca, żeby ciąć jakieś deski, kantówki, profile, rury, kątowniki, cokolwiek. Skrzynia nie jest wysoka, więc wygodnie ją można tutaj przydeptać razem z tym elementem, który tniemy, uciąć piłą, kątówą, czy tam jakąś wyżynarką. Dajcie znać pod filmem, czy macie taką skrzynię, używacie, czy się Wam podoba, nie podoba. Zapraszam do pozostałych moich filmów i jak zwykle życzę Wam miłej pracy. Trzymajcie się, hej.